Zobaczcie, kochani, a tutaj mamy jarmark w Świnoujściu. Tak on wygląda. Takie budki są. No ja przyszłam tutaj, bo pamiętam z dzieciństwa, pamiętacie takie baranki z dzieciństwa? Teraz zobaczymy, co on tutaj ma. Ja pamiętam te takie baranki, jaką mi to frajdę sprawiało zjeść takiego baranka. A tu mamy takie kurki różne. To, co mi się podoba, to to jest bardzo fajne. Zające. I te zające są zrobione z takiej słomy, siana, coś takiego. Palmy. Palmy kosztują 25 zł, takie większe i 15 mniejsze. A to jeszcze takie małe po 10 są. 40 zł kosztuje właśnie taki zajączek. Zobaczcie, jakie on ma fajne. Wszystko jest w ogóle z naturalnego tworzywa zrobione, tylko to jest sztuczne. Tu, ale to wszystko, zobaczcie jeszcze taki wieniec. Wszystko jest zrobione z takiej suchej słomy. I tu 90 zł kosztuje taki duży zając. Tak to wygląda. Tu mamy pluszaki i na jarmarku w Świnoujściu są też oscypki. Co mi się też bardzo podoba, zobaczcie, w Świnoujściu są zrobione takie kwiaty, takie kompozycje kwiatowe. To mi się bardzo podoba. Tak wygląda taka kompozycja kwiatowa. Tutaj kiedyś, a jest dalej poczta, a tu jest restauracja Bosko, którą też lubimy. Tam jest też taka piesza, jak gdyby deptak taki. Tu też jest deptak. Kiedyś tu wszędzie jeździły samochody. Teraz zrobili z tego taki deptak tylko dla pieszych. No, ten jarmark niezbyt mi się podoba. Ja w ogóle nie jestem za jarmarkami, słuchajcie. Ale tutaj Wam pokażę, takie fajne są kompozycje kwiatowe. Naturalne kompozycje kwiatowe. No i wszędzie są właśnie takie kompozycje. Tu jest budynek poczty w Świnoujściu. A ja idę sobie tędy. Folker już tam poszedł. Ale jeszcze muszę parę rzeczy tutaj popatrzeć, więc na razie się rozłączę. No ale za chwilę będziemy, znowu się połączę. Pozdrawiam.